dwieście. dwa plus prawy, pół ślimak. dwieście prostój. Podbija lewy do prawy. trzydzieści. Uwaga, lewy do trzy prawy krótki trzymaj. Do dwa plus lewy pół ślimak. trzydzieści. cztery plus prawy. dwadzieścia trzy minus prawy. Późno, trzymaj. Do lewy, do prawy. dwieście śmiało. <clears throat> cztery prawy szybki do szczytu. Za szczytem trzydzieści cztery minus prawy, otwierający krótki, bardzo, bardzo długi. trzy plus krótki. pięćdziesiąt trzy minus prawy krótki, trzymaj syf. Do lewy sto pięćdziesiąt. trzy minus prawy krótki, trzymaj syf do lewy sto pięćdziesiąt. cztery plus prawy sto. Prawy trzymaj, do cztery lewy szybki podbija. siedemdziesiąt. trzy minus lewy późno podbija, trzymaj. pięćdziesiąt. cztery lewy szybki. czterdzieści. cztery lewy późno, fit, trzymaj. sto pięćdziesiąt, syf. dwa prawy późno. Do lewy. Do cztery plus prawy, dwieście. trzy minus lewy, syf po kuli. trzy minus lewy po kuli, syf, trzymaj choinki. Do prawy. pięćdziesiąt. trzy plus prawy późno, trzymaj. Do lewy krótki, do trzy minus prawy, trzymaj. Do cztery lewy szybki, dwadzieścia. cztery plus prawy niewidoczny. Na barierce trzy minus prawy krótki, trzymaj. Do cztery plus lewy. Do cztery prawy szybki, długi, syf. pięćdziesiąt. Uwaga, cztery plus lewy, do prawy. Do dziewięćdziesiąt lewy na mostek. dziewięćdziesiąt lewy na mostek. Do dwa prawy. sto pięćdziesiąt prostój. Prawy do trzy lewy, krótki przy płocie trzymaj. Do prawy, do dwa minus lewy, krótki trzymaj. Do prawy czterdzieści, pięć lewy, trzydzieści dwa prawy, późno, trzymaj. Do dwa plus lewy w dwa na skrzyżowaniu. dwa plus lewy w dwa na skrzyżowaniu. dwadzieścia, kombinacja pięć lewy w trzy minus otwierający. Do dwa minus prawy.
pięćdziesiąt. trzy plus lewy krótki. Do prawy sto. trzy plus lewy przy płocie. pięćdziesiąt. cztery prawy krótki przy płocie. Odpuść trzydzieści. Lewy krótki na deskach trzy plus lewy. Do pięć prawy długi w cztery przy drzewie trzymaj. Do trzy plus lewy trzymaj. pięćdziesiąt. trzy minus lewy. trzy minus lewy. siedemdziesiąt. Na słupie cztery lewy szybki. pięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt prawy na mostek. dziewięćdziesiąt prawy na mostek. Prawy, prawy. trzydzieści. Prawy do lewy. pięćdziesiąt. trzy prawy późno trzymaj fit. Do cztery plus lewy. sto. cztery lewy szybki. sto pięćdziesiąt. pięć prawy czapa. dwieście prostój. trzy plus prawy krótki trzymaj. trzy plus prawy krótki trzymaj. Do cztery lewy w trzy fit. Do cztery plus prawy długi w trzy plus może syf. cztery plus prawy długi w trzy plus może syf. sto. cztery plus lewy. czterdzieści trzy minus prawy późno. sto prostój. trzy minus lewy późno od, na drzewach otwierający długi. trzy minus lewy późno na drzewach otwierający długi. sto. trzy plus lewy trzymaj. Do pięć prawy. osiemdziesiąt lewy do trzy plus prawy późno przytnij. Do trzy plus prawy późno syt przytnij. dwieście. trzy minus prawy późno trzymaj do hak lewy. trzy minus prawy późno trzymaj do hak lewy. Do hak lewy. dwadzieścia. pięć lewy trzysta. Opada cztery prawy szybki. sto. cztery lewy późno, syf, trzymaj. Kapcia chyba mamy. cztery lewy późno, syf, sto. Nie. trzy plus lewy późno, trzymaj. Do prawy. osiemdziesiąt. cztery plus prawy. Do lewy osiemdziesiąt. cztery prawy krótki przy znaku. dwadzieścia dwa lewy plus lewy. dwadzieścia dwa plus lewy.
pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt prawy za mostek. dziewięćdziesiąt prawy, prawy za mostek. trzydzieści pięć lewy, do cztery plus prawy, wąsko mostek w trzy minus. Do trzy lewy. trzydzieści, trzy, cztery prawy krótki trzymaj, do trzy plus lewy. Do cztery prawy krótki trzymaj, szykana fit od prawej. Szykana fit od prawej. Wyjście pięć prawy trzymaj. Do pięć lewy w trzy minus fit trzymaj. pięć lewy w trzy minus fit trzymaj. Do trzy minus prawy za mostek. Do trzymaj cztery plus lewy. pięćdziesiąt trzy minus prawy. sto pięćdziesiąt prostój. Na barierkach trzy plus lewy trzymaj. Na barierkach trzy plus lewy trzymaj. Do cztery plus prawy. trzydzieści. Uwaga, dwa plus prawy wynosi, trzymaj. sto prostój. Na barierkach trzy minus lewy. pięćdziesiąt. Lewy na szczyt, jedź lewą. Na szczycie pięć lewy do trzy prawy krótki na mostek. Do pięć lewy. pięćdziesiąt cztery plus lewy. Do trzy minus przed choinką. O trzy minus przed choinką. trzydzieści wysepka od prawej. pięćdziesiąt. trzy prawy późno, trzymaj, otwierający krótki przy barierach. Do cztery plus lewy. Do prawy. Do cztery plus lewy, sto. trzy minus prawy. trzy minus prawy, dwieście prostój. trzy minus prawy. pięćdziesiąt. cztery minus lewy. dwieście prostój. pięć prawy w trzy fit przy drzewie. pięć prawy w trzy fit przy drzewie. sto pięćdziesiąt. cztery minus prawy późno. Do cztery lewy, szybki, bardzo długi. Kończy przy drzewie do trzy prawy. Kończy przy drzewie do trzy prawy. Do trzy prawy. osiemdziesiąt. trzy lewy trzymaj. Do trzy minus prawy krótki, za barierkę trzymaj. pięćdziesiąt. cztery plus lewy na drzewie. Do prawy. Lotna sto. Schamuj, schamuj.